Książką, którą chciałbym polecić, są Kłopoty ze sztuką ludową Ewy Klekot. Jest to pozycja interesująca z co najmniej kilku względów i myślę, że dla różnych grup odbiorców. Pierwsza, nieobeznana z humanistyką, z naukami społecznymi, na pewno może potraktować tę książkę jako swego rodzaju kompendium, narzędziownik, który zaopatrzy czytelników i czytelniczki w pojęcia, terminy, przy pomocy których mogą myśleć o kulturze i sztuce ludowej, jak w tytule, o ich domyślnym podmiocie ludzie i o trzecim nieodzownym aktorze, czyli inteligencji. Bo, jak przekonuje nas autorka, inteligencja, historycznie rzecz biorąc, stwarza i przykrawa do swoich potrzeb, pragnień i interesów podmiot kultury ludowej, czyli lud. I na stronach tej książki możemy się zapoznać z bardzo rzetelnym sprawozdaniem z tego procesu. Druga grupa odbiorców, której chętnie poleciłbym tę książkę, to są oczywiście ludzie bardziej lub mniej zawodowo związani z antropologią, socjologią, z naukami społecznymi, którzy być może odnajdą w tej książce koncepcje skądinąd znane, szczególnie jeśli znają wcześniejszą twórczość naukową tej autorki i przede wszystkim jej koncepcję samofolkloryzacji, ale być może ta książka w jakiś sposób uporządkuje ich dotychczasową wiedzę i pozwoli też prześledzić to, jak koncepcja Klekot rozwijała się przez ostatnie lata, ponieważ jest to badaczka, która zajmuje się tym zagadnieniem od kilkudziesięciu lat. No i trzecim kontekstem i trzecią grupą odbiorców, której Kłopoty ze sztuką ludową serdecznie bym polecił, są ci te, których interesuje to, co się dzieje w ramach tak zwanego zwrotu ludowego, który ma miejsce współcześnie. Chodzi oczywiście o ruch intelektualny i związany z nim wydawniczy, krytyczny, związany z takimi pozycjami jak Chamstwo Kacpra Pobłockiego, jak Adama Leszczyńskiego, Ludowa historia Polski, jak książki Rauschera i wielu, wielu innych autorów i autorek, bo jest to grono liczne, co najmniej kilkunastoosobowe, do którego to grona wraz z tą pozycją i ze swoją wcześniejszą twórczością dołącza Ewa Klekot i być może na tym tle Kłopoty ze sztuką ludową są o tyle interesującą propozycją, że nie próbują mówić z pozycji owego czy rzeczywistego, czy wyobrażonego ludu, raczej tak konstruktywistycznie z ducha demaskują różne uroszczenia polskiej inteligencji co do tego, czy ma być sztuka ludowa, kim ma być lud i na czym ma polegać jego twórczość, jego interesy. Serdecznie polecam.